Konferencja głównie skupia się na diagnostyce i leczeniu jaskry, chorobach rogówki, ale także na chirurgii okulistycznej. Grupa Medyczna O C H O zaprosiła tutaj okulistów z całego kraju i również z zagranicy. Mieliśmy sesję chirurgii na żywo, gdzie były zaprezentowane nowoczesne zabiegi przeciwjaskrowe.
Dzisiejsza konferencja różni się o tyle od większości, że wszystkie wykłady tutaj wygłaszane są na zaproszenie organizatorów. Program był układany przez kolegów okulistów. Mamy tutaj szereg wybitnych gości spoza naszych ośrodków.
Dla mnie to zaszczyt, że mogę po raz trzeci uczestniczyć w tym wydarzeniu.
Wykłady są bardzo merytoryczne, bardzo praktyczne, są cenną wskazówką do codziennej pracy lekarzy okulistów.
Było to dla mnie niezwykle interesujące doświadczenie. Był też czas na dyskusję, na wymianę poglądów. Bardzo interesujący dzień.
Konferencja jak zawsze w O C H O jest przygotowana bardzo profesjonalnie. Uważam, że super wykłady, tematy takich sesji, które są bardzo praktyczne, więc możemy się podzielić tutaj wspólnie doświadczeniami. Pan profesor Zagórski jak zawsze wspiera nas merytorycznie, a atmosfera jest naprawdę koleżeńska i przyjacielska.
Jestem okulistą, który od wielu lat współpracuje z ośrodkami chirurgii oka profesora Zagórskiego. Przyjeżdżam tutaj nie tylko się uczyć, ale także spotkać starych znajomych i starych przyjaciół. Nie ma nic lepszego niż wymiana doświadczenia i wiedzy z kolegami i mam nadzieję, że będę mógł przyjeżdżać co roku.
W tym roku dla osób, które chcą korzystać z konferencji online, rejestracja jest bezpłatna, także myślę, że to była dobra inicjatywa.